Bing bang bong, bing bang ba bong, bing bang bong, bing ba bing bong, bing bang bong, bing bang ba bong, bing bang bong, bing.
Are you ready? Let's go!
Mam tutaj mięso mielone wieprzowe. Kotlety mielone najlepsze są z wieprzowiny, choć ja często robię wołowiny i z indyka, ale do tych suchych mięs dodaję zawsze garść chociażby wieprzowiny. Najlepsze są z wieprzowiny, ja tutaj mam z chudej szynki. Mam tutaj w misce wodę i w tej wodzie namoczę bułkę kajzerkę. Można też zamiast wody dać mleko. Ta bułka może być moczona w mleku. Mam dwie cebule, jedną czerwoną i jedną białą i je drobno posiekam. One muszą być drobno posiekane, dlatego że im mniejsze kawałki, tym większa szansa na to, że kotlety nie będą się rozłazić w trakcie, no w tym przypadku pieczenia. Mam również natkę pietruszki. W klasycznych kotletach mielonych nie ma pietruszki. My uwielbiamy pietruszkę i dodam pietruszkę. Siekam. Proszę bardzo. Do mięsa dodaję drobno posiekaną białą, drobno posiekaną czerwoną cebulę i posiekaną natkę pietruszki. Niedbale osączoną bułkę, ona już jest mięciutka i tak przepuścimy jak przez maszynkę <laughs> do mielenia mięsa, żeby nie było grudek. Dodaję jedno jajko klasy L. Dodam trochę czosnku granulowanego, oczywiście można dać czosnek świeży. I ponieważ bardzo lubimy, dodam trochę chili. Ten krok można pominąć. Mieszam bardzo dokładnie. Na różnych forach internetowych, oczywiście kulinarnych, pytacie się, co zrobić, żeby kotlety nie były zbite. Zbite nie będą, jeżeli dacie jedno jajko. Jeżeli dacie nawet do kilograma mięsa dwa jajka, to białko spowoduje, że będą to bardzo twarde kotlety. Czytam, że dodajecie jabłko, że dodajecie majonez, że o, różne rzeczy dodajecie, żeby tylko te kotlety mielone były dobre i nie suche. Ale jest taki stary zwyczaj. Ja wykorzystuję tę wodę, w której moczyłam bułkę. Wlewam trochę tej wody. Dzięki niej w trakcie obróbki termicznej kotletów będzie się wydobywał rosół i te kotlety będą takie, takie dobre, takie soczyste. Ile tej wody? Mm, to na wyczucie. Tu nie jestem w stanie wam powiedzieć, może sto mililitrów, może trochę więcej. Ja już pod palcami czuję, że to wystarczy, że tej wody już więcej nie będę dodawać, bo mi się zupa zrobi w tym piekarniku. I czosnek pachnie, i cebula, i nawet to chili będzie pysznie.
Gotowe, teraz będziemy formować kokleciki, jak to mawiał mój syn. Przygotowałam sobie, mam taki talerz stalowy, on się bardzo dobrze nadaje do piekarnika. Położyłam papier, żeby nasze, żeby moje kotlety się nie przy, znaczy żeby nie przywierały w trakcie pieczenia. Duża łyżka i lecimy z tym koksem. Ja formuję dosyć spore te kotlety. I teraz na każdy z tych kotlecików dla uroku i dla smaku położę gałązkę tymianku z ogródka. Bardzo Was zachęcam, żebyście korzystali z ziół, bo one są naprawdę i efektowne, i pyszne, i zdrowe. Piekarnik nagrzewa mi się do temperatury dwustu dwudziestu stopni. Cudnie. Jak długo będę piekła? No będę piekła na pewno z trzydzieści minut. To jest wieprzowina i proszę pamiętać, że mięso wieprzowe nie może być podane surowe, półsurowe. To musi być upieczone dla naszego zdrowia. Na razie nastawiam na trzydzieści minut. I proszę zobaczyć, to jest po trzydziestu minutach bytności w piekarniku. Zobaczcie, ile tego sosu i tłuszczu jest. Jest naprawdę dużo. W związku z tym zrobimy tak. Na wizji sprawdzę, jak wygląda sprawa upieczenia. Proszę wycieczki. Po trzydziestu minutach jest bardzo ładnie upieczone.